Poziom 61 to 62 poziom Backroomów. Jest to nieskończony pociąg, który wydaje się pochodzić z połowy 2000 roku. Opis. Poziom 61 jest nieskończony, więc przechodzenie między wagonami pociągu nie jest zalecane, gdyż można się zgubić. Wagony pociągu mogą mieć w sobie wiele skrzyżowań, co nie jest możliwe w rzeczywistości. Mają też okna z krajobrazami na zewnątrz. Po odwróceniu wzroku od jednego z nich mogą one zniknąć, ponieważ jest to całkowicie losowe. Dlatego też nigdy nie można opuszczać wagonu startowego. W wagonie startowym znajduje się konduktor pociągu. Jest on przyjazną istotą i odpowiada na kilka pytań. Jeśli zdecydujesz się przejść przez kilka wagonów, możesz znaleźć wiele dziecięcych i dorosłych facelingów, które mają efekt 11. Jeśli wędrujesz po tym poziomie przez kilka dni, styl wagonów będzie się starzał w miarę posuwania się naprzód, aż do momentu, gdy będzie wyglądał jak pociąg zbudowany w latach 1850. Stary pociąg. Kiedy poziom wejdzie w ten stan, pojawią się bardziej niebezpieczne byty. Możesz usłyszeć głośne szepty, a twój rozsądek będzie zanikał. Zniknie konduktor, a pojawi się nowa istota o nazwie Camo Crawlers. Istoty te to dziwne humanoidalne monstra posiadające cztery ramiona o szaro-brązowym kolorze, gdy są w normalnym stanie. Istoty te mają ogromne, czysto białe oczy, ale nie mogą nimi widzieć, więc używają słuchu do polowania i atakowania wędrowców. Potrafią również zmieniać swój materiał i kolor, aby dostosować się do otoczenia, a także potrafią pozostać idealnie nieruchomo. Zazwyczaj polują w stadach i są bardzo inteligentne, więc będą sobie pomagać na przykład gdy jeden z członków znajdzie się w niebezpieczeństwie. Aby przetrwać spotkanie z tymi stworzeniami, musisz zrobić jak najwięcej hałasu. Rzucanie przedmiotami w ich pobliżu odwróci ich uwagę na jakiś czas. Stworzenia te są rzadkie i prawdopodobnie zamiast nich znajdziesz łupieżców skór lub ogary. Bazy placówki społeczności. MEG Zespół wraku pociągu. Ta drużyna ma około 3 głównych członków oraz 21 osób z personelu. Zespół ten został stworzony do eksploracji poziomu 61. Założyli bazę w pobliżu wagonu startowego. Nie wolno im go opuszczać, chyba że w celu zorganizowania ekspedycji i są poinstruowani, aby wracać, jeśli pojawią się jakiekolwiek oznaki starzejącego się stanu. Są otwarci na handel i chętnie pomagają ocalałym i wędrowcom w potrzebie.
Wejścia i wyjścia. Wejścia. Uważa się, że spanie w górnym segmencie na poziomie 60 może przenieść się tutaj. Nie jest to jednak udokumentowane. Wyjścia. Nie jest to zalecane, ale możesz wyskoczyć z pociągu, gdy jest on w ruchu, aby obudzić się na poziomie 4. Wyskocz z niego, będąc w starzejącym się stanie, aby dostać się na poziom 10. Przeżyj wystarczająco długo w starzejącym się stanie, aby dostać się do metra. Wyjście na zewnątrz, gdy pociąg jest nieruchomy, doprowadzi cię do poziomu 11. Katalog Instytutu. Archiwum informacji o backroomach. Do tej teczki mają dostęp tylko osoby upoważnione przez aktualnego starszego archiwistę. Nieuprawniony dostęp do tego pliku spowoduje automatyczną autocenzurę jego zawartości. Nie zawahamy się również podjąć bezpośrednich działań, jeśli będzie to konieczne. Gani, starszy archiwista Instytutu Kalak, oddział Backrooms. Poziom 62 jest 63. poziomem Backroomów. Opis. Poziom 62 to podwórko w większości zniszczonego domu z zarośniętą roślinnością. Dom otoczony jest ceglanymi ścianami, na które nie można się wspiąć, ponieważ wydają się wyższe, gdy się do nich zbliżasz. Na podwórku można znaleźć dobrze utrzymaną psią budę. W jednym z rogów ceglanych ścian znajduje się dziura na tyle duża, że człowiek może się przez nią zmieścić, która prowadzi do rozległej dżungli. Poziom ten został odkryty przez Juanitę i Tala, dwóch archiwistów z Instytutu Kalak, podczas standardowego dochodzenia. Odzyskany dziennik 1.62, 15 marca 2021 roku. Słychać bieganie wraz z ciężkim oddechem. Z oddali słychać coraz głośniejsze odgłosy sprintu. Słychać głośne uderzenie. Słychać szuranie i chrząkanie. Słychać głośny trzask. Coś warczy w odpowiedzi, a trzask trwa nadal. Słychać szamotaninę. Ostatni trzask i szamotanina ustaje. Nagranie kończy się. Około 20 minut po wysłaniu sygnału alarmowego Daga znalazła zarówno Juanitę, jak i Tala wstrząśniętych, ale tylko z lekkimi obrażeniami. Urządzenie, które posiadała Juanita, uległo uszkodzeniu podczas uderzenia, prawdopodobnie po tym, jak ostatni odzyskany log, który znaleźliśmy, został automatycznie wysłany z urządzenia do naszego systemu. Tala znalazła szczątki rodziny w dżungli, która wydawała się zakłócać nasz system śledzenia, im głębiej wchodziła.
Tak jak w przypadku czegokolwiek, co zaatakowało Juanitę, był to pies gończy, którego zabiła. Znaleźliśmy obrożę z imieniem Sany na metce. Wierzę, że to może dać ci dobrą teorię na temat tego, co dzieje się na poziomie. Gani. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Wejdź do szopy na poziomie 37, spójrz w ścianę i zawróć, a to przeniesie cię na poziom 62. Wyjścia. Pobyt przez tydzień w dżungli przeniesie cię na poziom -4. Wejście do szopy i użycie tej samej metody co wejście na poziom z poziomu 37 przeniesie cię na poziom 4 lub poziom 10. Opis. Poziom 63 to rozległa, otwarta przestrzeń na niebie, którą skąpo wypełnia kilka drewnianych mostów i platform. Zawieszone są one nieznanymi środkami nad rozległą pustką, która rozciąga się na całej długości poziomu. Mosty wykonane są z twardego dębu i tworzą gęstą sieć ścieżek wokół poziomu, które ostatecznie prowadzą donikąd. Inne konstrukcje tworzące ścieżki to drabiny, szyny, a w niektórych przypadkach małpie drążki, które wiszą nad pustką. Wszystko to wykonane jest ze wspomnianego wcześniej drewna dębowego. Z pustki wyłaniają się ściany wielkich, zielonych, przypominających winorośl struktur, sięgających aż do widocznego szczytu poziomu 63. Tworzą się one daleko od ścieżek poziomu, dzięki czemu żaden wędrowiec nie jest w stanie realnie się do nich zbliżyć. Ściany nieustannie się zmieniają, tworząc misterne wzory i rozbijając je w ciągu kilku minut. Skład winorośli jest na razie nieznany, ale zakłada się, że jest taki sam jak normalnej winorośli spoza tego poziomu. Przypuszcza się, że poziom 63 z różnych powodów znajduje się bardzo wysoko na niebie. Ciśnienie atmosferyczne na tym poziomie jest nieco niższe niż standardowa jedna atmosfera, a duże skupiska chmur można zobaczyć okresowo tworzące się wokół poziomu, mimo że ogólna temperatura na poziomie 63 jest stała i wynosi 18 stopni Celsjusza. Jednym z interesujących dziwactw, jakie posiada poziom 63, jest jego dziwny cykl dnia i nocy. Podczas gdy poziom znajduje się w stanie dnia, słońce wciąż porusza się po niebie, jak gdyby był normalny dzień. Nie wiadomo, w jaki sposób światło dzienne jest utrzymywane w okresach, kiedy słońce jest nieobecne.
Poziom jest pozbawiony całkowicie jakichkolwiek żywych istot za wyjątkiem winorośli. Z tego powodu jedynymi dźwiękami, które można usłyszeć na tym poziomie, są sporadyczne podmuchy wiatru, skrzypienie drewnianych mostów i jeśli jest się wystarczająco blisko, poruszanie się winorośli. Naturalne zagrożenia są również rzadkością na tym poziomie. Podczas gdy mosty często wydają się źle ukształtowane i źle skonstruowane, jest bardzo mało raportów od wędrowców, którzy wskazują, że rzeczywiście w jakiś sposób się popsuły. Nawet w mało prawdopodobnym przypadku, gdy most się popsuje, poprzez interakcję wędrowców, mosty nie psują się same z siebie, upadek w przepaść z poziomu 63 nie jest śmiertelny, ponieważ upadek przez dłuższą chwilę na tym poziomie po prostu przeniesie cię na inny poziom, patrz wejścia i wyjścia. Z powodu tego braku zagrożeń poziom 63 zyskał reputację dobrego miejsca do medytacji i relaksu, o czym będzie mowa później. Brak jednostek, względne bezpieczeństwo i ogólny spokój sprawiają, że wędrowcy czują się swobodnie przebywając na tym poziomie. Punkty medytacji. W niektórych przypadkach ścieżki poziomu 63 prowadzą do odizolowanych miejsc na niebie, które są oddalone od wszelkich innych części ścieżek i pnączy. Są one znane jako punkty medytacyjne. Punkty medytacyjne to okrągłe drewniane platformy o promieniu zaledwie 1 metra. W centrum każdego punktu znajduje się pojedyncza ławka, która jest całkowicie wtopiona w drewnianą platformę. Zauważono również, że z niewiadomych przyczyn w pobliżu punktów medytacyjnych zewnętrzne odgłosy są lekko przytłumione, przez co są one cichsze niż w pozostałej części poziomu. Punkty medytacyjne zawdzięczają swoją nazwę najczęstszemu zastosowaniu wśród wędrowców, czyli medytacji. Dzięki ich zdolności do tłumienia hałasu wędrowcy czują, że mogą się skupić i zastanowić nad sobą i swoim otoczeniem o wiele lepiej, kiedy wszystkie zewnętrzne bodźce są nieco złagodzone. Odnotowano również niepotwierdzony, ale bardzo wiarygodny efekt siedzenia na ławkach, gdzie wędrowcy twierdzą, że siedzenie na nich sprawia, że czują się bardziej spokojni ze swoimi emocjami, zdolni do tworzenia bardziej złożonych myśli niezależnie od ich wcześniejszego stanu. Wszystko to sprawia, że punkty medytacyjne są bardzo poszukiwanymi atrakcjami na poziomie i dają temu poziomowi wyższy współczynnik atrakcyjności dla wędrowców. To spowodowało, że niektórzy próbowali czerpać zyski z poziomu 63 i jego właściwości, szczególnie BNTG, ale wszystkie te próby zostały powstrzymane przez urzędników MEG, którzy zdecydowali się utrzymać poziom 63 jako neutralne terytorium dla wszystkich.
Bazy, placówki i społeczności. Ze względu na charakter poziomu ustalono, że jakiekolwiek bazy mogłyby zepsuć jego charakter. W związku z tym wspólnie uzgodniono, że poziom 63 zostanie wolny od osadników. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Od czasu do czasu w niektórych naturalnie uformowanych ścianach wewnątrz poziomu 797 pojawiają się losowo stare dębowe drzwi. Wejście do nich czasami prowadzi na poziom 63. Czasami nocne przejścia przez wzgórza poziomu 39 prowadzą na poziom 63. Wpadnięcie przez niektóre krzewy na poziomie 11 doprowadzi cię czasem do poziomu 63. Jest to znacznie rzadsze niż poprzednio wymienione wejścia. Wyjścia. Jedynym sposobem na wyjście z poziomu jest wpadnięcie w pustkę. Czy to przez przypadek, czy też celowo, wszystkie ścieżki, które mogą być na twojej drodze podczas spadania, zaczną się przesuwać, a ty stracisz przytomność i obudzisz się w bezpiecznym poziomie. W większości przypadków zostaniesz przeniesiony na poziom podobny do poziomu 63, czyli na poziomy takie jak 797, poziom 39 i inne tego typu naturalne poziomy. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zachęcam do subskrypcji oraz pozostawienia czegoś po sobie pod tym filmem. Wszystkie przydatne linki znajdziesz w opisie. Jeśli chcesz mnie wesprzeć, tam też znajdziesz linki od tego. A teraz nie zatrzymuję i do usłyszenia w kolejnym materiale.